Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft'a. Od razu mówię, że jeszcze nie do końca wyzdrowiałem, już jestem, no, już nie jestem aż tak przeziębiony, już mi tak nie cieknie jak poprzednio, ale no, cały czas nie jestem do końca zdrowy. Jeszcze nie opublikowałem poprzedniego odcinka, a tak mnie nabrało na nagrywanie. Nie wiem w sumie, co tam pisaliście i tak dalej. Tak, cóż się zmieniło od ostatniego odcinka. No, tam z sufitu ciut dorobiłem. Chwileczkę, Ender Chest coś tu. Aha, nie, to było w ostatnim odcinku. A, i właśnie, home, lejki. No, coraz mniejszy ruch się tutaj robi na tej działeczce, więc postanowiłem, że zacznę robić po prostu, no, taki tu event, po prostu tak nie znany jako TN, OX, po prostu event quiz tutaj będzie. Trochę niestety muszę, ojejciu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 28 kulek szlamu muszę zdobyć, mam 10. Czy jeszcze muszę 18, ale dobra, w każdym razie tutaj zacząłem to robić. I dzisiaj, tak właśnie, piszcie mi, co mam robić w następnych odcinkach, bo trochę mi pomysłów już braknie. Dzisiaj w każdym razie pójdziemy sobie na homa zwykłego i pamiętacie z pewnością, jak w ostatnim odcinku poszedłem do jaskini, która była za lawą. Dzisiaj pójdziemy sobie no, do tego całego tunelu X-rayowego, no raczej X-rayowego, tak myślę, że X-rayowego, który to znaleźliśmy, znaczy, który znaleźliśmy. Ja znalazłem poza odcinkiem nieco wcześniej. Ja jej tylko najpierw wszystko sobie posegreguję. Zobaczymy, co tam w tunelu X-rayowym, co w tym tunelu X-rayowym będzie. Już widziałem na brzegu mnóstwo, naprawdę mnóstwo, no, jak to się zwie, mnóstwo żelaza. Oczywiście, żelazo zawsze X-rayowcy zostawiają. Co mi bardzo odpowiada, bo ja żelazo bardzo lubię. Jak widzicie, pół skrzyni żelaza. Bardzo lubię żelazo. Tu już widzicie na horyzoncie, tu już jest to wejście do tunelu. Po prostu sobie widzicie, kopałem prosto i dotarłem do czegoś takiego. No już widzicie, z brzegu mnóstwo żelaza, redstone'a i tak dalej, typowy X-ray. Ja oczywiście bardzo lubię korzystać z takich rzeczy. Znaczy nie z X-raya, matko! Z cudzych korytarzy, z cudzych korytarzy. Ktoś tak ładnie zostawił, ładnie, no nieładnie zrobił, ale ładnie zostawił surowce. Opa. PS info. Nie ma działki. Opa. To nie tutaj. Znaczy to nie tutaj, nic tu nie ma ciekawego na razie. Co to? Ja pierniczę, co to jest? Nie ogarniam tego. Chwila, chwila, chwila. Tu mamy coś, oświetlę, bo nie ma ładnie ciemności. Tu skręt w lewo.
Tu już chyba byłem, bo oświetliłem. O, no, no, znowu Rex śliweczką mnie wydał. On zawsze mnie wydaje. I tutaj lawa. I na to wygląda, że w dół może do jakichś diamentów ktoś robił, ale nie wiadomo. O nie! Lawa, nie, nie, nie. Zła lawa, zła lawa, zła, zła. Ginty! Nie psuj pochodni! Nie psuj pochodni. Halo! Lawa. Więcej węgielka. O, dobrze, dobrze, dobrze. Pyk. Oj, nie, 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 nie. Pomożesz mi na YouTube, kurczę. Ja nie, jak mam, kurczę, pomóc na YouTube? Nie będę wybijał kogoś, kto może nawet nie zasługiwać, tak? Była seria oceniania kanałów, no to trzeba było się zgłaszać. Dobra. Kurczę, dzisiaj piątek, mogą Purpose i Crazy strollować. By była beka, jakby tutaj przyszli i nagle zobaczyli mnie w tunelu X-rayowym. Ja pierniczo, ale by było. I grzyb. O! Kanionik. A to tu nawet byłem i ja tu przyszedłem i w ogóle to jest kanion właśnie. Tak. Zapomniałem o tym w ogóle. Tu jest kanion, który naprawdę warto zwiedzić i warto wykopać z niego wszystkie surowce, bo ktoś tu widzę przyszedł, znalazł kanion i tylko przeszedł się i popatrzył, czy nie ma diamentów i to wszystko. Albo nawet stanął w miejscu, wcisnął jakiś tam klawisz, nie wiem jaki, i już widział, czy są diamenty gdzieś w pobliżu, czy nie. Więc diamentów tu pewnie nie znajdę. Ale żelaza jest tu naprawdę dużo. O, Baśka! Ginty, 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 ginty. Kościół, nie spamuj, bo naprawdę jeszcze trochę to... Oj, ci ten fragment podeślę Ailinie, Ailenie, czy jak to tam się czyta. Albo innemu moderatorowi. Ale tu tego... Opuszczona kopalnia! Tak! Oj! Poleci zgłoszenie, poleci zgłoszenie. Ojej. Ktoś tu był, kurczę. Dobra, ale zgłoszenie poleci. No, no, no. Dobrze, już cię zabijam, creeperze, jak tak chcesz tego. Najpierw wykopuję, no żelazo głównie. Żelazo bardzo lubię i w ogóle. Dobra, pyk, pyk. O, tu jeszcze, aha, tu są tunele kolejne, ale na razie nie, na razie kopiemy żelazo i węgiel. Węgiel to się zawsze przyda, przyjemnie się kopie węgiel. Nie rozumiem ludzi, którzy nie kopią węgla. Żelazo. O! Złoto nawet, lazuryt, wszystko. A, nie, ginty.
Uciekł! A, tu jest! Nie wpychaj mnie do lawy! Co za... Ty wodogrzmocie, no! Dziękuję. O, pyk, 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 pyk. O! Jakieś tu jeziorko mamy pod sobą. Ojej, ile tu tych korytarzy, nie wierzę. Nie spodziewałem się, że w ogóle tu znajdę opuszczoną kopalnię. Oj matko, tych potworów tu za dużo. Złoto oczywiście się przyda. Pyk. Aha, znowu do opuszczonej kopalni. A tam pójdziemy zaraz. A kurczę, poświetlane. Może to jednak nie był X-rayowy? Chociaż no, te tunele były typowo X-rayowe, nie no. Ale dobra. Kurczę, że też mam takich sąsiadów, kurczę, gdzieś tutaj ciągle tylko na X-ray latają. Dobra, pyk, pyk. No, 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 ty, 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 ty. No to tak się naturalnie zbytnio chyba nie generuje. Ale dobra, idziemy dalej. Tutaj może... O, ile korytarzy, ja pierniczę. To się na 2-3 odcinki nadaje takie coś. Dobra, kopię od razu, bo już tamte żelazo gdzieś zgubiłem. Nie wiem, gdzie to jest. Gościu, nie spamuj mi, no. Będzie zgłoszenie, to będzie zgłoszone na pewno, no. Pyk. Pyk, pyk, pyk. A! Dobrze, nie wpadłem do lawy, chociaż i tak by mi się nic nie stało z taką zbrojką. Pyk. Chociaż ostatnio taką zbrojkę w ten sposób zużywałem. Ale dobra, pyk. Lazury tu tyle, ja pierniczę. Redstone, dobra, tam pójdziemy zaraz. Tam pójdziemy za chwilę. Zero jest. Bruku jest. Węgla jest. Trzeba więc zrobić piecyk i wylać wodę. Pyk. Piecyk. 3 żelaza. 1 węgiel. I w tym czasie, o, tam jest woda, bardzo dobrze. W tym czasie nie mieczem, kilofem wykopiemy tutaj to, o. Kurczę, muszę uważać na tych shiftach, bo mi shift siada, muszę sobie niedługo... O, prawie bym wpadł. Muszę sobie w najbliższym czasie chyba nową klawiaturę kupić, bo mi shift już powoli siada. O, dobrze. Holender! O! Za złoto. Kazlota. Dobra, cokolwiek to oznacza. Jest to spam. O, dziękuję. Workbench. Zrobimy sobie tu pyk, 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 pyk. No to też pójdzie. Pyk, pyk. Opa, opa.
Aaaa! Ale, o jak... Ojej, co to jest? Jakie dziwne! Ja nie wiem, co to jest, kurczę. Co to za dziwne, dziwne tunele i w ogóle są wodę. O, dobrze, bardzo dobrze. Zombie, o nie, on mnie. Ginty, ginty grzybie, ginty grzybie, ginty grzybie, gin, gin. Ale opuszczona kopalnia wystaje. Ja już muszę do niej iść. <gasps> Diamenty, jestem ślepy czy... Nie, jestem z drugiej. Nie, mnie tu nie mogło być bez diamenty, jeju. Może tam jak coś zaraz wybuchnie, może trolle jakieś będą. W piątek. Ale mi się nie chce teraz marnować. O, dobrze, dobrze. 16 wyszło z 8 chyba, tak? Nieźle, naprawdę. Lazuryt się wykopie oczywiście. Pyk, pięknie. Dobra. Ale żyzne tereny, naprawdę. O, dobra. Dobra, no, chcę na razie... O, żelazo, żelazo. Ja pierniczę, to jest szalone. To jest po prostu szalone. Kopmy, kopmy. Pyk. Dobra, wbijamy już do kopalni naszej opuszczonej. Dobra, węgielek. Zawsze się... Oj, oj, creeperki. Creeperek jeden. I creeperek drugi. Zginął? Nie zginął, a to dziad, przepraszam, chyba w mikrofon walnąłem. Ale dobra, dobra, ile to tego wszystkiego, węgla tyle, o. Czekam, aż będę miał pełną skrzynię bloków węgla i pełną skrzynię bloków żelaza, bo to chyba najszybciej nastąpi ze wszystkiego. Żelaza, w sensie redstone'a. Dobra, kopu, kopu, kopu. Ale pięknie, naprawdę pięknie. Oj, oj. Uwielbiam coś takiego. Uwielbiam takie kopalnie. Pyk. Pyk. Dobra. Pyk, pyk. Kurczę, panie, no. Pyk, pyk, pyk. Ile tego? Dobra. Gitara. Pyk, pyk. Dobra. Żelazo. Czy zostawiło to? Nie. Myślę, że mam pełne eku. Dobra. Niszczymy, niszczymy, no zbijamy. O! Złoto. Bardzo dobrze. Pyk, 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 pyk. Ile węgla, ło! Kopu, kopu, kop. What? A. Dobra. Pyk. Oj, oj, niechaj nastanie światłość, tak. Pyk, pyk. Oj, ile tego węgla, ja pierniczę. O, dziękuję.
Dobra, idziemy w prawo. O, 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 o. Żelaza pełno. Ja pierniczę. Oj, tylko jedno. Mówię tam. Dobra, idźmy tutaj. Tu bardzo zachęcające jeziorko lawy. Bardzo zachęcający redstone. Dobra. Żelazo. Pełno żelaza. Ale dzisiaj chyba pół ekwipunku żelaza i drugie pół ekwipunku węgla będzie, no. Nieźle. No, gdzie został? Tu zostało, nie, nie zostało żelazo, ale zostało pełno węgla, ale już na razie mi się nie chce kopać tego. Dobra, wylejmy wodę. Tam wydaje mi się, że coś tam prześwituje, jakiś drugi tunel. Nie drugi tunel. No jest coś. Nie! Cóż ja uczynił. No. Dobrze. Tu pyk. Jest faktycznie kolejny tunel. Pyk. Idziemy. Jej! Ludzie, to jest przepiękne. Ja biorę kobla. Nie, nie biorę kobla nawet. Tu wpłynę. Oświetlę to trochę i robię zdjęcie na miniaturkę. To jest przepiękne. Ten kanion jest przepiękny. I jeszcze spawner. Tak usytuowany. Ja pierniczę, nie, to jest najpiękniejszy chyba kanion, jaki ja w życiu widziałem. Chwilę, tu idziemy. Trzeba to oświetlić pięknie. Jakoś ładnie trzeba to oświetlić. To jest przepiękne, ludzie. Wy to widzicie? Przepiękny kanion. Ja pierniczę, takiego ładnego kanionu to dawno nie widziałem. Albo nigdy, nie, no nigdy takiego nie widziałem. Skąd ja przyszedłem? Stąd. Nie, nie, na pewno nie stąd. Stąd. O, tu, tu, nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. O! Ale jak kobel został, to jasne. Dobra, na razie tu... No nie będzie. Stąd chyba jakoś przyszedłem, gdzieś stąd, tu, no, na dole, o. Tu wyszedłem, dobra. To jest po prostu cudowne. Ja pierniczę, będę się tak zachwycał do końca odcinka, jaki piękny jest ten kanion, ale naprawdę, czy wy widzieliście kiedyś piękniejszy kanion? Chyba nie, no nie. Dobra, wykopmy żelazo. No i spłonęło jedno. Au, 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 au. No to boli. Już myślałem, że diamenty, ale nie. Żelazko. Ale to po prostu cudowne. Złoto tu widzę. Wszędzie pełno surowców. Nie, to jest po prostu cudowne. Ludzie, nie, no to jest... Następny odcinek chyba też tu będzie. Cokolwiek bym, kurczę, nie miał ten robić, to i tak tu będzie chyba ten następny odcinek. Bo normalnie po prostu szok, to co tu jest, to... Jej, jak skończę ten odcinek, to od razu nagrywam kolejny dalej tutaj. Ojej.
Opa. Dobra. Pyk. Pyk. Oj. Dobra. Tu pójdźmy. Nic tutaj. Tu ładne parkury można pouprawiać. Do złota się dostać. Zacnie. Nie, to jest... Wow. Wow, po prostu brak mi słów po prostu co do tego, co tu widzę, no. Ło! Ludzie, no nie mogę. Tu jest ten spawnerek. Tak, albo drugi. Kurczę, tylko brakuje mi home'ów. Skończyły mi się home'y już. Mam już tak home'y przeładowane, że naprawdę sobie home'a nie nastawię tak łatwo. Ani kuboida nie postawię, nie zabezpieczę sobie tego. Coś trzeba będzie pomyśleć, no. Albo kogoś się znajdzie, kto ma niewykorzystane do końca kuboidy, home'y, czy coś w tym stylu. Ale pięknie. O, żelazo. Dobra, czekam na diamenty, czekam na diamenty. W takim pięknym miejscu muszą być diamenty, musi być dużo diamentów. Wow. Pyk, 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 pyk. Pyk. Dobra, chodźmy dalej. Jeju. O, i dalej dostajemy się do tego przepięknego kanionu. I tu jeszcze więcej drewna. Dobra. Idziemy do głównej opuszczonej kopalni. Trzeba już tutaj przyjść. Dobra. Dobra, lapis lazuli wykopiemy. Oj, nie, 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 nie. Złowcie. No nie. Do góry. Opa. Pyk, ale kurczę, same bossy z Minecrafta ostatnio. Wybaczcie, ale po prostu czasami no nie idzie się oderwać. A, tu jeszcze są pochodnie. Ojej, jeszcze trzeci spawner? Nie wierzę. Trzeba jakoś te spawnery, kurczę, o, ładnie kiedyś. No tak, pająku. Ty wyszedłeś z tego spawnera. Oczywiście, domyślam się. Pyk, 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 pyk. Gdzie ten spawner? Na pomoście! Na moście, nie, obok. Jakie to jest przepiękne. Nie, nie wierzę po prostu. Ała! Co to było? Dobra. Cicho, cicho, cicho. Może trollowanko jakieś się odbyło. Ała! No to ty, dziadzie! Ale i tak nie zaszkodzi pokręcić się na shifcie. Tak powolutku, żeby się nie czepiali, jeżeli to oni. Powoluteńku.
I to jednak nie był troll. No ty też gin tu. Dobrze. Pyk, pyk, o. A pyk. O, jeszcze węgiel. A węgla już nie chcę na razie. Ja sobie go sam wykopię kiedyś. Naprawdę przepięknie tu jest, ja pierniczę. Ło. Nie ma więcej nic, dobra. Chodźmy tutaj, czemu nie? Zobaczę sobie 15 poziom. Będę musiał ze sobą... <gasps> Diamenty! Jeju. Pyk, pyk. 4, 5, 6, 7, 8 diamentów. Ach, przepięknie. Opa, opa, opa. Ale. Au, ała, ała. Dobrze. Zróbmy tak. O. A i tak, no nareszcie. I światło. Dobra. Ale przepięknie. Kurczę, X-rayowcu, dziękuję ci, że mnie doprowadziłeś w tak piękne miejsce, no. Bo cóż tu innego powiedzieć, tak? Ale nie róbcie i tak nie używajcie X-raya. No to bardzo złe. Wolałbym coś takiego sam znaleźć i bym miał większą... Ała! Znowu zamach na youtubera, no. O. Gdyby mnie tunel X-rayowca nie doprowadził, to bym miał znacznie większą satysfakcję, że to znalazłem. Dobra, chodźmy tu. No jasne. Jasne, pajęczyna. Dobra, już nie chcę tu iść. Chcę znowu do tego pięknego kanionu się dostać. A już się zgubiłem tu kompletnie, idę na oślep. Dobra, jest kanion. Jest złoto, jest nietoperz. Dobra, złoto najpierw i idziemy tutaj. Jeszcze więcej złota. Pyk. Zombie! Dobrze, żeś mi złota nie ukradł. Pyk, ginty. Dobrze. Lazuryt. Myślę, że żelazo, ale to grzyby. Woda jakaś. Jeszcze więcej żelaza. O, no. O, dobra. Tutaj coś ciekawego oprócz tej lawy będzie? No nie wiem. Tunel ze złotem i żelazem. Jakie wielkie jezioro! Ja pierniczę. Tu jest przepięknie. Nie no, to normalnie jakiś rezerwat przyrody powinien być, no. Ale surowce najważniejsze. Nie no. Ale to po prostu jest tak piękne, że naprawdę. No nie ma miejsca w eku. Chwila, wywalę różne rzeczy do tego jeziora lawy.
Nitki wyrzucę, perłę wyrzucę, dioryt brzydki wyrzucę, to wyrzucę, jedną dębową deskę wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, mam pełno, to też wyrzucę, mam pełno, tego też mam pełno. Dobra, resztę pozostawię. I dobra, spływamy na dół. Nie, nie miałem to zebrać. Chciałem to zebrać. Stój, stój. O, dobrze. No, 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 stój. Dobrze. Nie! Nie, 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 nie! Co za dziadostwo jedno! O, zły zombie. Dobrze, odcinek już trochę ma. Trzeba go kończyć. To ustawmy tu, będzie ładny ten. Zbieraj się, zbieraj się, dobrze. Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. W następnym odcinku będzie kolejna część zwiedzania tego pięknego miejsca. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Boso przez Minecraft'a. Nie tylko Boso przez Minecraft'a. No więc do zobaczenia. Pa!